No już odlecą.
No właśnie, bo...
Nie!
Zanim ty wszystkie odpalisz, to
Nie!
Chory.
one lecą, nie?
No czarna witaj się po prostu już, bo to już nie ma sensu.
Siemano koniaro i koniarzu, witamy w dzisiejszym odcinku Chowanego. Standardowo jesteśmy już ostatnio w sumie w 4 osoby, bo Ania ostatnio na Migardzie, jak nie Ania to Charlie. To oczywiście jest z nami Charlie, jest Paula, jestem ja i jest Ziggy. No i co, jeszcze dziękujemy trzem ostatnim subskrybentom, a są to SSO Game, KHT Nitoas i Willu Koniara.
Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka.
A, no i dzisiaj jesteśmy w zimowej wiosce po raz czwarty?
Trzeci.
A nie czwarty?
Według mnie piąty.
Nie no, trzeci.
Tak, i mamy taki teren, który obecnie widzicie na ekranie.
Tak.
Niesamowite rzeczy się wydarzyły, znaczy niesamowite rzeczy. Czarna jak zwykle została zdyskwalifikowana w ostatnim odcinku. Jak będą statystyki na 20 odcinek, na pewno wiem, że najwięcej dyskwalifikacji miała Czarna. Tego to akurat nie trzeba tego sprawdzać.
W ogóle czekajcie, ja zauważyłam, że ten koń ma dziwną kreskę, ten, na którym jestem na tylnej nodze, nie wiem, o co chodzi, bo na początku myślałam, że to błąd, a on ma taką dziwną łatkę, jakby kreskę.
Czarna szuka generalnie, bo została złapana przeze mnie, znaczy nie złapana, ona została dyskwalifikowana, więc...
Czarna zdecydowała, że po prostu chce szukać w tym odcinku, dlatego...
I znowu w zimowej wiosce będę szukać tej.
W sumie Czarna możesz zostać tutaj przy tym lodowym czymś.
A, wiem, co chciałem powiedzieć. Widzowie, jeśli się zastanawiacie, ej, Flatter, jak ty to zrobiłaś, że jesteś w zimowej wiosce? Przecież zimowej wioski już nie ma. Widzowie, zdradzimy wam sekret. Obecnie mamy 5 stycznia. Nie wiem, którego wy macie.
Nie mów tak, tak naprawdę zrobiliśmy buga i po prostu mamy zimową wioskę.
Tak, to jest na żywo tak naprawdę. Napiszcie teraz na czacie coś, napiszcie hej, albo coś w tym stylu. O, napiszcie w komentarzach Flatter, pozdrowisz?
Dokładnie.
O, napiszcie tak. 3, 4. Lecimy, 5 minut, teren znany, jak to się schodzi.
Zobaczymy, czy będę kończyć odcinek dzisiaj.
Taki jest zamysł, żeby Flatter SSO po raz kolejny kończył odcinek. To by było już bardzo, bardzo zabawne.
A właśnie widzowie, zobaczcie, jakiego ja mam fancy konia.
Tutaj zaczyna się teren, w którym można się chować. W sensie nie wiem, jakbym chciał się na lodzie schować, ale to inna sprawa.
Znaczy, wiesz, mógłbyś... Znaczy, no lód już nie jest w sumie. No, bo ja tam trochę nie wyrównałam, ale chodzi o to, że ten lód to nie ma. Zresztą i tak byście stali na środku z tego lodu, więc nie wiem, czy to w ogóle by miało sens.
Nie no, to jest przecież nasza ulubiona taktyka.
Nie, no tak, no ktoś by wszedł pod spód i w sumie by siedział tam.
No Charlie na przykład.
Ja chyba właśnie mam super kryjówkę. Mam przynajmniej taką nadzieję.
Jezus Maria, nawet ledwo co dojechałam tam, gdzie chciałam jechać, a ten kosik baguje.
O Boże, zapomniałem, jak ten teren jest kurna zbagowany, nie?
Ale to chyba dobrze.
No niedobrze, bo czasami się blokujesz po prostu i nie możesz nic zrobić więcej. To nie jest fajne akurat.
Pytanie widzowie, z jakim kończyliście wynikiem tych gwiazdeczek do tej zimowej magii? Ziggy to wiem, że nie ma.
<laughs> Wow, gdzie ja jestem?
Mam 215.
<gasps> Jezu, ja w ogóle wyjechałam za teren!
No, ja już bym sobie zrobiła. Sama by się szukanie.
No już. Ta, sama już by zaczęła szukać, nie?
Ja w sumie kończę z tym, z 24 koła na ten moment.
Ktoś mi dzisiaj napisał, że ma 21 tysięcy.
Zostało 2 minuty i 30 sekund, czyli połowa czasu za nami.
Dobra, ja sobie na wszelki wypadek jeszcze odpalę ten...
Ten teren.
Tak, bo zaraz po prostu, nie wiem.
Generalnie nie ma Ani, co znaczy, że ktoś musi przejąć funkcję opowiadania historii w ogóle całkowicie out of context.
Znaczy ja na razie szukam miejscówki, a nie mogę robić dwóch rzeczy naraz, więc... <gasps> U! Muszę zrobić zdjęcie koniu, bo to ostatnie zadanie na dziś.
Priorytety. Chowany, zrobić zdjęcie koniu.
<laughs>
Generalnie Flatter jest agroturystyczna, nie wiem, czy wiesz.
Agroturystyczne?
<laughs> Tak.
Nie!
A ja już poproszę na mój ekran.
O Boże, ta co wlazła pod spód. Czarna, szukaj pod spodem na 100%.
Myślisz, że ja nie spodziewałam się tego, że ona będzie pod jakąś teksturą? Spodziewałam się.
Boże, ale w ogóle żenada ta moja kryjówka. Czemu nie mogę tu wejść? Nie, nie mówcie, że się zbugowałam.
Boże, żeby to zadziałało. Bo strasznie dużo czasu teraz na to tracę. Oby to zadziałało. Tu? No tak, chyba tak.
Dobra, najwyżej zostanę tu, ale to jest bardzo lipna.
O.
O! O! Ej, właśnie, wyłączcie se cienie, co nie? Albo przynajmniej czarna niech wyłączy.
Chyba włączone jest.
To tu nie działa przecież.
Nie? Dobra.
Właśnie chyba nie działało, bo tam raz
Dobra, zrobiłam kryjówkę.
Ja też, w sensie, no ja odpalę sobie świeczkę. W ogóle mam świeczkę zapachową, drzewo sandałowe z wanilią i to pachnie dosłownie niczym.
Na zdrowie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dzień, dzień, dzień. Szukaj, czarna. A ja odpalę sobie świeczkę.
Czarna musi teraz jechać tam na sam dół i dojechać do nas, tam do rogu.
No, ale to jest przynajmniej ten zjazd z drugiej strony jeszcze jest, nie?
Jak coś, czarna, szukaj płomyka świeczki, nie? Bo świeczkę odpaliłem, to będziesz widziała mnie lepiej. Haha.
Generalnie to jesteście zadowoleni ze swoich kryjówek?
Teraz się głośno śmieję.
Tak.
Chyba.
Ja jestem, mimo że znalazłam w sumie na ostatni moment, ale jestem zadowolona w miarę.
Paula, czujesz dym?
Nie.
To dobrze. Czemu zapałki są takie czasami nie do ten, kołysane?
Ziggy, nie baw się ogniem, <laughs> proszę cię.
No ale nie mogę odpalić!
Żeby ten odcinek nie skończył się, spowodował pożar, zagrożenie życia, chowany, zobacz jak.
Nazwij tak odcinek.
Ale przynajmniej będzie fajny tytuł.
O, podpaliło się. Dobra, dobra, dobra.
Ej, dobra, teraz poczułam.
O tak, robimy kadzidełko.
Od wtorku będę miała nowego kompa, więc to jest w sumie ostatni film, który będzie chyba montowany. Pewnie ten już będę na nowym komp montować, ale chodzi o to, że Ziggy nagrywa na ostatni raz na tym moim starym kompie i to jest niesamowite.
Tak, widzowie, bo ciekawostka jest taka, że jak nagrywamy chowanego, to ja gram na komputerze Pauli.
Wow.
I mnie słyszycie też gorzej, a Paulę lepiej, z tego powodu, że Paula nagrywa na moim komputerze. Także...
Znaczy to akurat się nie zmieni, bo mikrofon dalej ty masz, więc...
Tak, mikrofon dalej będzie jaki jest, ale no.
A właśnie, widzowie, miała dzisiaj być z nami Exiria, bo nie ma dzisiaj z nami Ani i był taki pomysł, że Exiria miała wbić za nią, tylko że niestety poległa w bitwie o grę i oddajmy jej kilka sekund ciszy.
<laughs>
To była kilka sekund ciszy, nie?
Składamy hołd.
Składamy hołd, bo naprawdę starała się Exiria, to staraliśmy się jej pomóc, ale niestety nie udało się, SSO się na nią uwzięło, więc...
To wszystko wina SSO.
Ona nam towarzyszy duchem, o.
Wspiera nas.
A jeśli wy chcecie też mnie wspierać, to zapraszam do wspierania <laughs> kanału.
Ładnie tak.
Ale to było smooth.
O co tam u was, jak tam wam minęły święta?
A Czarna, twój pies się boi z tych fajerwerków?
Boi, boi, no. Znaczy boi, no szczeka, denerwuje się, nie? No bo to jednak strzały są.
No, a my też. Fajnie. Generalnie byliśmy na Sylwestrze za nią i dlatego Ani dzisiaj nie ma, nie?
A nie da Leży pod stołem?
Ania się po prostu udłowiła winogronami, wiesz, jakby była pod stołem i te 12 winogron i dlatego jej nie ma.
A. No rozumiem, rozumiem.
Ej, ona w sumie wpieprzyła całe winogrona, bo tam ona jest jedną z tych osób, które je winogrona.
Ale ona siedziała pod tym stołem, jak były odliczenia wtedy.
O, dzień dobry, konie Pauli.
O nie, koń Pauli na pewno jest obok mnie.
Ja się nie dam tak nabrać jak ty, że stoi koń, to o, musisz tam koniecznie być.
Trochę mnie poniosło, okej?
Się bałam, że mój.
A, bo to tak zabrzmiało trochę. Pauli, Charlie. Mogła się zestresować.
Drzewa sandałowego.
Dobrze, trzeba być zestresowanym, tak ma być. Macie się bać, macie żyć w strachu.
Dzięki, dobra, dzięki.
Z drzewa sandałowego robi się sandały?
Prawdopodobnie.
Bo pachnie jak sandały w sumie.
Gdzieś ci się tu mogła wryć, niedaleko na pewno.
Ja nic nie wiem.
Znaczy, najlepsze jest to, że ja wiem, że ty gdzieś tu jesteś. Z uwagi na to, że się komu nie sprzedałeś, że robię zdjęcie konia. Dzisiaj chodzi ten magisjak sylwestrowy.
Ale one chodzą w różnych miejscach.
Oj.
Ale głównie chodzi tu i to jest twój koń, także się sprzedałeś, ziomek.
Nie.
Ale bo ja zrobiłam zdjęcie, ale później poszłam.
A.
Pola generalnie teraz mówi z uśmiechem, ja to słyszę, więc generalnie ją chyba znalazłaś.
No, słychać, słychać.
Ogólnie ponad połowa z was nie subskrybuje mojego kanału, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to zapraszam, kliknij w czerwony guziczek. Dla ciebie to sekundka, a dla mnie bardzo dużo znaczy. Ja tak naprawdę się schowałam w torbie czarnej po prostu.
Cholera, cały czas ze mną jeździsz, wyłaź.
Ej, autentycznie to pachnie niczym, to jest niesamowite.
No, pachnie świeczką.
To pachnie świeczką, czyli niczym.
Szkoda widzowie, że nie możecie tego poczuć.
Ja też żałuję, że nie mogę tego <laughs> poczuć, wiesz?
<laughs> No i w ogóle na poniedziałek mam zrobić muchę na zajęcia, bo robiliśmy muchy. Długa historia, bo pokazuję wam widzowie, jak wygląda mucha i nie chodzi o taką zwyczajną muchę. To jest mucha na jakieś przynęty czy kij wie co, bo mamy generalnie zrobić jakiś artystyczny hołd dla rzeki i jak na razie jesteśmy na etapie robienia tych much i mam zrobić na poniedziałek muchy, bo oczywiście podczas przerwy świątecznej nie miałam czasu na to, w sensie miałam, ale oczywiście, że mi się nie chciało.
To jest.
O nie! O nie, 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 nie.
Ej, jakaś cutscenka mi się przez chwilę odpaliła, co jest?
Tak, mi też!
E?
Dobra, wiem o co chodzi, ale dobra, zostaliśmy na miejscu, więc nieważne.
Co wy się
Aha, dobra, dobra. To wiem, gdzie wy jesteście.
No właśnie, <laughs> najgorzej.
O Boże, naprawdę?
Widzowie, zachęcam do robienia swoich własnych much, chociaż trzeba uważać, bo żebyście się nie pokaleczyli, no chyba że użyjecie coś, co nie jest tak ostre, bo to jest haczyk jakiś. Jeśli zrobicie widzowie swoją muchę, to dajcie ją na Discorda, ja chętnie obejrzę.
Nie spierdzielaj. No, o, nie wierzę.
Ej, to gdzie ty, Ziggy, jesteś? Bo musisz być gdzieś niedaleko mnie.
W zimowej wiosce.
Wow.
Wow.
Nie ma za co.
Mój koń ma te punkty, ale boję się, że jak kliknę, to mnie tepnie do tego konia.
Czy wy jesteście wszyscy w trójkę w jednym miejscu?
A to było zabawne akurat.
Inaczej, wy musicie być w jednym miejscu, bo dostaliście tę samą cutscenkę.
Boże, co się dzieje z moją szczęką? SSO! To jest najbardziej creepy rzecz, jaką zobaczyłam w tym roku, jak na razie.
Co tak myślisz tekstury?
Oglądaliśmy Saltburn, nie jesteś pewna?
To nie było creepy, to było takie dziwne.
Trochę było creepy.
Jak tam czarna szukania?
Bo chyba ciężko, co?
Nie, właśnie sobie znalazłam kryjówkę.
Boże, widzę siebie od środka, nie chciałam tego widzieć.
Ktoś tutaj chce zwierzątka, widzę, oswoić.
Czarna, grasz coś?
No ja szukam, szukam.
Przekusowała sobie przed chwilą, no.
No tak właśnie myślałam, że jesteś przy swoim koniu głębie.
Bardzo fajny sweterek mam, w sensie mam wrażenie, że go nie było ostatnio. Czarna, kupowałeś jakiś sweterek ostatnio? Aha.
A, czekaj, ja wiem, bo ty masz tego. Z choinki. Gdzie ty jesteś tam, Flatter?
Ziggy też gdzieś tam jest, no.
Tak?
A ja chcę ciebie znaleźć.
Ale czemu ja? Czemu to zawsze muszę być ja?
No bo jak to widzowie w ostatnim odcinku pisali, nawet jak nie napiszą, że ty będziesz szukać, to wiedzą, że ty będziesz szukać. No.
Dokładnie tak.
Trochę smutne.
A niech weź może Charlie poszukaj.
Nie, bo ona siedzi pod jakąś teksturą, nie chcę się jej szukać.
Ale czemu ja?
No bo kiedy ty ostatnio szukałaś?
Halloween chyba, w tamtym roku.
No, <laughs> bez kitu w tamtym roku.
No tak.
Nie, nie w tamtym, 2 lata temu.
Ale 20...
A no tak, racja.
Czarna, szukaj Charlie.
Co to jest za rozkaz? Nie ma opcji.
O nie, ktoś mnie chyba zaraz znajdzie.
O nie.
O nie, mnie chyba zaraz znajdzie, o nie.
O nie, proszę stąd iść, a psik.
Tylko nie to.
A psik, a psi, nie wiem. <laughs> Jak się odpędza czarną, nie wiem.
No i widzisz, jest tutaj duże poletko do żartów, tylko że większość by było bardzo obraźliwych, także chyba się po prostu powstrzymam, bo nowy rok, nowy ja, ja się nie kłócę z czarną.
Ja się zastanawiam, czy czarna była gdziekolwiek indziej niż tutaj w rogu tej mapy.
Gdzie oni siedzą? Nie. I znowu się potwierdza to, że jesteście gdzieś tu, tylko po prostu nie widzę waszego znacznika.
Ale to jak nie widzisz znacznika, ale klikniesz tą osobę, to ci się wyświetli, nie?
No dobra, ale to najpierw musisz widzieć znacznik, żeby móc kliknąć, nie? No.
Właśnie się pytam, czy jak nie widzisz znacznika, to też jest opcja, że jak klikniesz randomowo, to się pojawi nick.
No jest taka szansa, ale jest też szansa, że w ten sposób sobie go przeklikasz, więc... O!
Nie.
Kława Ziggy, naprawdę?
Ziggy, Ziggy.
Znaleziony.
Czarna!
Ja powinnam sobie wziąć popcorn.
Czyli jak się woła konia? A musi być bliżej swojego konia, bez sensu.
No nie mogę podejść do konia mojego teraz, bo mnie cały czas cofa gdzieś.
Przez tę misję chyba. O dobra, nie, już mogę iść. Będę kończył odcinek, będę szukał, no po prostu...
Sorry, chciałam Paulę pierwszą.
Te...
Naprawdę ja nie będę szukać w tym odcinku, wow.
Będę szukać w następnym.
W ogóle nie. Ale jest szansa, że będziesz się witać, tak się, <laughs> jeśli się nie ciesz.
Jedna czarna wali po ścianach, ten koń już ma dość.
Gdzie się zmieniało? Ja chcę pojeździć na tym, na Freddy Fazbear.
No, zjeżdżasz na dół i po prawej stronie.
O, jest choinka, dobra, czyli rzeczy spod choinki odbiorę.
Odbierz sobie. O, to nagraj swoją reakcję.
Ja wszystkie po prostu biorę naraz, wiesz, jakby to nawet nie patrzyłem, co dostałem.
Myślałam, że zrobisz mystery boxy.
Happy birthday. Czemu ja śpiewam 100 lat w sumie tak swoją drogą, jak to święta? To tutaj mamy czaprak.
Ale zobacz, jak się nazywa.
Do skoków przez przeszkody pora babci. Haha, pora babci.
W ogóle oni tam dali, że torba na siodło nazywa się ochraniacza, ochraniacza torba na siodło.
Żeby nie chora, bo...
No, na tej jednej aktualizacji ja się pytałam, gdzie jest ta torba i później mi pisali w komentarzach, że to są ochraniacze i później jak były ochraniacze, to się nazywały torbą.
To ja miałam takie, ale ja nie brałam żadnych ochraniaczy, nie kupowałam nic, o co chodzi?
Ja w ogóle zauważyłam dopiero na następnej aktualizacji, że to były ochraniacze, bo mi napisali, bo miałam dużo rzeczy w ekwipunku i nawet nie zwróciłam na nie uwagi.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? O, o, o.
O cholera, czy to czarna?
Czarna, ja nie jestem Anią, nie siedzę w drzewach, uspokój się.
A ja wiem, co ty robisz, nie wiem.
Uratuj młode lisy polarne. O, pingwin.
Ładne mam uzębienie, widzowie.
Smash or pass.
No puśćmy tą drzewem.
Ma.
To jest klątwa Ani chyba, dlatego cię to drzewo zjadło prawie.
Nie, po prostu Ania Ania chciała się przytulić, ale nie mogła, więc drzewo mnie trzymało w zasadzie. Gdzie ty siedzisz? W którym ty kamulcu siedzisz? O kurwa!
Nie.
What? <laughs>
Widziałeś to?
Tak gdzie mam to nagrane?
Ja też, tylko od innej perspektywy.
Dup w ten kamień. <laughs> Cudownie jest się poczuć jak czarna w odcinku z Głuchych Lasów.
Tylko że ja jestem świadoma, że ty tu jesteś, a ty przez długi czas myślałeś, że sobie z ciebie jaja robię.
Cholera, czy to Freddy Fazbear?
A ja proszę na mój ekran.
Nie, proszę na mój ekran, nie jestem Freddy Fazbear, ale skaczę wysoko.
To by miało sens. O, tu jesteś, dobra, widzę. Tu jesteś.
Siema.
No jest, już tam siedziała.
To co, 5 minut na Charlie?
To 5 minut już.
Pół godziny szukasz już.
Ona jest pod ziemią!
3, 4, 5 minut.
To nieźle.
Szukaj, szukaj.
No kurde, nie mogę się ruszać przez to gówniane zadanie, bo cały czas ten koń ma focha, jest na czerwono. No ej, o, w końcu. Ja już wiedziałam, że ty jesteś blisko, jak zareagowałeś, jak była taka scenka. Ja się zesrałam, że wyszliśmy.
Ja myślałam przez chwilę, że może wam neta leci czy coś, nie?
Wyciepnie.
Bo tak oboje zareagowaliście.
A to by było przykre, no. No, siema mój koniu. O, pooglądam sobie przez lunetę.
Mam 811 zimowej magii.
Gdzie ty?
Ja czekam na ciebie.
Gdzie? Powiedz mi, ja przyjadę. Jak jest to, że jak ona jest pod ziemią, to pewnie nie będę w stanie nawet jej wychwycić, jeżeli chodzi o znacznik.
Robię akcję ratunkową, pomagam czarnej znaleźć czarni. Ło! Czekaj, gdzie ja jestem? Dobra, żeby nie szukać poza terenem, bo będzie lipa. Jak ona to zrobiła? Ona musiała się jakoś odbić od kamienia któregoś.
Pewnie się wryła między któreś ściany.
Ło! Ło, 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 coś...
O nie, twój koń jest poważnie ranny.
I tak się zdziwiłam, że dopiero teraz, po tym jak waliła po tych ścianach.
A ja proszę na mój ekran.
Ona jest gdzieś tu. Ziggy, patrz, ona jest gdzieś tu, tylko trzeba się tak odbić od tego kamienia, żeby wejść pod spód.
Pewnie tak.
Ziggy pewnie tak, po czym pojechał i...
Nie no, sprawdzałem.
<laughs> Okej, tylko że... O, o!
Kopytka mi się zakopały, kopytka mi się zakopały.
O! Bo ja mam za dużego konia, ja nie wiem.
Halo, kopytka mi się zakopały.
Właśnie widzę, co to było. O nie, odbije.
Panie poważnie,
<laughs> Jak się odbił.
Były kopytki.
A to wszystko przez tą Charlie.
No, dosłownie.
Prawie, ja to, ona to jest. O nie! Mój koń też umarł. O, wiem, widzowie, w ogóle jak widzieliście na początku, a jak nie, to sobie cofnijcie. Zobaczcie, jakie mamy outfity i ocencie, jakie mamy outfity. W kolejności, który wam się najbardziej podoba, do ten, który najmniej.
Ale one mają jakieś gotowe ze sklepów.
Nie, ja nie mam gotowego całego.
A, dobra. Zwracam honor.
A może ona się wbiła... Czekajcie, może ona się wbiła tutaj i sobie przejechała tam daleko.
30 sekund.
Ale już jest, kurczę, za mało czasu. Widzowie, jeśli jesteście ciekawi jak, to zobaczcie sobie odcinek z zeszłego roku.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i puszczę fajerwerkę jeszcze. Uuu.
Przy okazji, jeśli podobają Ci się moje materiały, to zapraszam Was bardzo serdecznie do naszej serii z USA. Między innymi odwiedziliśmy tam stajnie w USA. Linki macie w opisie. Ło, weszłam! Weszłam pod spód, tylko że już niestety czas się skończył, ale jadę po Charlie, widzowie.
Także ogólnie to ja nie odbiłam się od żadnego kamienia, tylko weszłam tak jak w tamtym roku, tylko objechałam wioskę.
Wiedziałam!
Ale wiecie, że jest jeszcze jedna runda, nie?
Czekaj, czekaj, ale no to trochę nie ma sensu, no bo jeżeli masz wejście tylko z jednej strony, jest ono poza terenem szukania, to trochę bez sensu, nie?
Ale teoretycznie była na terenie, więc...
No tak, no ale żeby ją znaleźć, to musisz wyjechać poza teren.
No, ale w sumie nie ustaliliśmy tego wcześniej, więc możemy teraz tak ustalić, że jeśli wejście do jakiejś kryjówki będzie poza terenem, to się nie liczy.
No.
Dobra, to wychodzę.
No to...
Charlie! Charlie, stój! Widzę cię!
A, za późno chyba. A nie, dobra.
Ej, ona bez kitu tu tak podjechała. Za późno na to wpadłam, ale dosłownie zabrakło mi pół minuty, to bym ją znalazła.
Dobra. Gotowe jesteście?
No, no.
Ja.
Si.
3, 4, 5 minut.
O, siema czarna.
Gdzie ty mnie widziałeś?
Jadę pod tobą. <laughs>
Nie mam pojęcia, jak się schować.
Najlepiej tak, żebym cię nie znalazł.
No, jak nie można pod spód, to nagle Charlie ma problem.
To było moje ratunkowe po prostu wyjście.
Ja sobie brykam karmel, karmel.
Ej, widzowie, ja bym chciała tam wejść na górę, na ten most. Dlaczego nie da się wejść na ten most?
Pewnie by się dało.
U, czekajcie, muszę sobie zerknąć na teren, ponieważ chyba mam pomysł.
Aha.
O!
Ale się fajnie mieni to słońce. Patrzcie, widzę, tak nie stójcie nigdy przy fajerwerkach.
U, nie, dupa. Bez sensu. To też jest bez sensu, widzowie, bo to się baguje i z daleko tego nie widać, więc wydaje mi się, nie ufałabym, bo Ziggy może to zauważyć.
Zostało 2 minuty, a dokładnie minuta 50.
Nie, to dobiegnie.
Dobra, idę tam, gdzie planowałam, bo widzę, że lipa.
O nie, ja to widzę, co ty robisz tam, Charlie.
O, dobra, tu jest jakaś, to jest jakieś rozwiązanie. O nie, tu już nie jest jakieś rozwiązanie. Mam déjà vu, widzowie. Kto wie, ten wie.
Ja chcę tylko powiedzieć, że mam super kryjówkę. Ja jestem bardzo zadowolona.
Dobra, chyba zostanę tu.
Czarna, masz kryjówkę?
Właśnie się skitrałam, no.
Tak.
Dobra, to 3, 2, 1. Szukam, tylko sobie odpalę <laughs> teren z powrotem, bo go wyłączyłem.
No sprawdzam. Nie, no jestem w terenie.
Swoją drogą.
Aha, czyli jesteś gdzieś na granicy.
Jestem tak skitrana, wyglądam w ogóle jak agent trochę w tym. O!
Dobra, wyjdź spod tych łosi, nie?
Dobra, idę po łosie w takim razie. Nie wiem, gdzie są łosie, ale...
Dobra, teraz mam dobrą widoczność nawet.
Fucking shit, robię drift. Karmel, karmel, drift, drift. Ktoś mi może wytłumaczyć, z jakiego powodu SSO usunęło paski życia konia. Ja z tego powodu potem mam problem, bo mi się umiera i ja nawet nie wiedziałem, że jest blisko umarcia.
No.
Kurcze pieczone.
Tak nie działa teraz, nie, żeby coś...
Zwałem grę.
Teraz masz tak, że po prostu jak zadupisz lekko, to zadupisz lekko, ale jak ci się trafi, że akurat się zbuguje i zadupisz mocno, to giniesz.
A, czyli to zależy, jak mocno walniesz.
No, ja mam wrażenie, że to jest teraz takie koło losowe.
O.
Jak walniesz, tak akurat będzie, wiesz?
O, dobra, teraz mam fajną widoczność.
Ja nie widzę zupełnie nic.
A propos tak... No, ja w sumie widzę jedno miejsce. A propos tak historii out of context, to dzisiaj rano miałam taką super sytuację, że zbiłam sobie telefon.
Mhm.
Widzowie, piszcie RIP dla telefonu.
Znicz dla czarnej napiszcie.
4 lata jak mam ten telefon i dopiero jest zbity, także...
Długo wytrzymał.
A, no to mu się zbijał tak powoli, znaczy w sensie...
<laughs> Zbiło tak powoli.
No tak, zbija się tak powoli, ponieważ, znaczy tak jak u mnie szybka głównie się zbija, nie? Nic innego. Nie, jest szybka ta, hartowana w sensie.
Myślałam, że wolna.
To nie ma sensu.
Gdzieś szybka.
Aha.
No.
Co Pola, ty jesteś wolna.
Ja wiem, to było komiczne.
Ty jesteś wręcz opóźniona, wiesz, jakby.
No, chyba ty jesteś opóźniony.
Nie, jestem przyspieszony.
<laughs>
No, Karmel, Karmel, rusz się, rusz się, dziękuję, dziękuję.
Chyba Karmel jest opóźniony, opóźniony.
Nie, to każdy koń w tej grze jest opóźniony, opóźniony, wiesz? Ja powolutku idę po każdym skrawku tej mapy. Ja was w końcu znajdę i zobaczycie. Wszystkich was znajdę.
No, powiem wam widzowie, że dobrze, że poprawiłam tą widoczność, prawda? Prawda.
Ty dzisiaj masz tendencję do sprzedawania swoich kryjówek, naprawdę.
Nie wierzę, że po tym, co powiedziałam, czarna wie, gdzie jestem.
Pamiętasz, Czarna, że my jesteśmy ziomki od tego roku. My się nie lubimy.
Tak, jesteśmy ziomki.
Tak, serio, serio, no.
Nowy rok, nowy Ziggy.
Ja pragnę przypomnieć, że w tej samej wiosce
A.
No.
Ziggy zrobił oszustwo, także...
Ale...
A no.
Ale to było w tamtym roku.
To po pierwsze.
Co zmienia?
A już się kasuje.
A po drugie...
Właściwie to było 2 lata temu, nie żeby coś.
No tak, teoretycznie tak, ale po drugie to nie było żadne oszustwo, ponieważ po prostu nie zareagowałem. Miałem do tego święte prawo. Nie było czegoś takiego, że o, jak kogoś zobaczysz, to ten. Jest zasada, że musisz kogoś zobaczyć, kliknąć i wtedy powiedzieć, znalazłem tego i tego. I tyle.
Dobra, to w sensie ustalamy tak, że nieważne, czy chcemy tam osobę znaleźć, czy nie, to i tak jak się ją znajdzie, to trzeba już mówić.
I monie.
Trzeba zrobić regulamin chowanego.
O, w dupę, dobra, robimy <laughs> reklamy.
I o, o! Charlie!
What?
Dobrze, chociaż szkoda, że nie Flatter.
Cześć, Charlie.
A ja byłam już taka zadowolona z tej kryjówki.
A widzisz, 2 lata nie szukałaś, no i widzisz, i bardzo dobrze.
Fajnie, fajnie. Kolejna zasada, to teraz ja ją taką wymyśliłem, bardzo fajna, mądra według mnie, że jak czarna będzie się tak dalej dyskwalifikować, bo jej się nie będzie chciało grać, to ona w ogóle zostaje wywalona z chowanego. Kto za, kto przeciw.
Jak ja się pierwszy raz człowieku zdyskwalifikowałam.
<laughs> Dwa razy.
Nie, ja wtedy powiedziałam, że wezmę na siebie to ty mówisz o tej sytuacji właśnie z wioski, że ja powiedziałam, że okej, będę szukać, ale jakby nie zaliczam wtedy tego do tego, że...
Była inna, jeszcze raz było, że się samą dyskwalifikować, bo ci się nie chciało. Coś takiego było.
Znaczy w Głuchych Lasach też niby wyszła, ale to już ona była jako druga, czy tam trzecia.
Ale to było już tylko druga, no to już...
No ale wiesz.
Boże, myślałam, że to Ziggy, ale to jakiś inny koń.
No będę.
Nie chcę nic mówić, ale szukasz poza terenem już, Ziggy.
Możliwe, wiesz, jakby. Znaczy jestem na granicy.
To bardzo.
O! Czarna, cześć.
Dzień dobry!
Mówiłem, ja was znajdę wszystkich, kurna.
Chodź, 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 Ziggy, chodź, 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 chodź.
Dobra.
A, właśnie, bo czarna twierdzi, że wie, gdzie jestem niby.
A nie, to Charlie była, sorry, to nieważne.
Zobaczymy.
Ha.
No ja co ty jesteś. Włączamy minutnik w sumie, czy...
5 minut.
No 5 minut.
To ustaw se, Ziggy, ty lubisz bardzo.
Lecimy, tak, bardzo lubię, jestem Tym minutnikiem. Także jest 18 odcinek, jeszcze dwa odcinki, będziemy mieli jubileuszowy 20 odcinek, wypełniony ciekawostkami o chowanym. Ja mówiłem, musimy kiedyś zrobić Avengers po prostu i zaprosić wszystkie osoby, które były gośćmi jakby w historii.
O Boże, chyba ci powaliło, będę miała 10 ścieżek chyba.
I wyobraź sobie wszystkich ogarnąć, nie? Żeby wszyscy mieli czas.
To jest bardziej gorsze.
Ale byłoby ciekawie.
Byłoby bardzo ciekawe.
Ej, czy wy wszyscy mnie szukacie teraz?
Tak.
Oczywiście, że tak.
Nie, Charlie się stoi.
Stałam teraz, ale wcześniej jeździłam i nie mogłam cię znaleźć.
Ona nas widziała, więc musi być z tej strony.
Ej, ja jestem jakaś dobra, kurde, w tym odcinku, mam dobrą pasę.
Cześć.
Ty znaleziona byłaś.
Ale jako druga.
Ojej, raz nie szukasz tych.
Ale wiesz dlaczego? Ale wiesz dlaczego? Bo ja byłem
Tylko dlatego, że Ziggy się pierwszy nawinął, nie?
jakby to jest tak, jakbyś była druga w najgłupszych, wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, ja jestem głupia, a ty głupszy, tak?
Tak.
Super. Czekaj, ile zostało?
2, 1, koniec.
Dobra, jestem przy sarnach, super, fajnie.
Ty jesteś sarna taka, wiesz? Po lewej stronie na górze, weź wyjdź, Paula. Widzisz mnie teraz czy nie?
Dobra, to stójcie i się patrzcie na te sarny.
No.
Bo myśmy się na tym terenie już szukali. Ty stałaś tutaj jeleniem, jak jeszcze na zwierzętach się szukaliśmy.
Właśnie jak się schowałam, to tak sobie pomyślałam, że chyba bo ja patrzyłam dzisiaj na te chowane i chyba zmieniliśmy, czy na górze nie było, ale to...
Oby to ten, daj spokój.
Za rok zrobimy już tamten na górze. Dobra, czy wszyscy już tam są? Bo nie widzę.
No.
O, widzę, dobra.
No.
Perosna cicia, bordowa cicia, siema. Siedziałam w krzaku.
Jaka sigma?
Dobra widzowie, na dzisiaj to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i że widzimy się w kolejnym odcinku Chowanego. Byłem ja, była Charlie, była Czarna, była Paula i nie było Ani. A my życzymy wam... Nie, jak to się mówiło? A my przesyłamy wam gorące pozdrowienia i wbijajcie na Instagrama FlatterSSO oraz Ziggy. Siema.
Jej!